Dlaczego ty mi to robisz? Za każdym razem muszę przez ciebie płakać.
W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak pokroić cebulę w kostkę tak, żeby przy tym nie płakać. To zapraszam. Cześć wszystkim. W tym nagraniu pokażę Wam, jak należy pokroić cebulę w kostkę, tak jak to się robi właśnie profesjonalnie. Pokażę Wam też, co zrobić, żeby na przykład nie płakać podczas siekania cebuli. To sobie zaczniemy. Ja będę na kuckach, troszkę będę wstawał. I teraz tak. Bardzo ważna rzecz, moi drodzy. Podczas siekania cebuli, teraz będziemy ją kroić na pół. Ważne jest, żebyśmy nie odcinali tej tutaj końcówki, jak macie takie włoski, to akurat nie ma, bo jest już obrana. Nie należy ich obcinać, należy je tak obciąć do tej tutaj wysokości. I już Wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, ponieważ wszelkie olejki eteryczne, dzięki którym czy poprzez które płaczemy, zawierają się właśnie tutaj w, w tej końcówce. Tak więc jeżeli już obcinacie, to obcinacie ją tak jak tutaj mam o pokazaną, czyli tak na równo, nie dalej, bo inaczej będziemy płakać. Jeszcze tylko tak dodam, że oczywiście cebule są różne i, i, i to też nam nie pomoże. Jest dużo jakichś tam patentów w internecie, zwilżenie deski, włożenie cebuli do zamrażalnika i tak dalej, i tak dalej. Ja ich nie stosuję osobiście. Przestrzegam tej zasady, żeby nie odcinać dalej tej końcówki, to wtedy się nie płacze oczywiście. To więc kroimy na pół cebulę. Pyk, ja sobie wstanę. I teraz tak, odcinamy tą końcówkę. Wrzucamy do miseczki. I tak jak widzieliście to na poprzednim filmiku, bierzemy sobie rączki w ten sposób na cebulę, tak? Ja jeszcze raz przypomnę, bierzemy sobie, trzymamy coś okrągłego. Ja tutaj wezmę pojemnik z cynamonem. Trzymamy chwilkę, odstawiamy, stawiamy na deskę dłoń, dostawiamy palce, tak? I to jest nasza pozycja wyjściowa i teraz to sobie tutaj przekładamy na, na naszą cebulę. I teraz tak. Chcemy pokroić cebulę w kostkę. Przekręcamy ją w ten sposób. Koniec cebuli znajduje się tutaj. I teraz nacinamy cebulę. Im bliżej będą nacięcia, tym ta kostka będzie mniejsza. Także to już od Ciebie zależy, jak dużą kostkę sobie życzysz. I teraz nacinamy tak gdzieś do dziewięćdziesięciu procent długości cebuli. I już Ci tłumaczę dlaczego. Dlatego, ponieważ cebula się po prostu nie rozpadnie na kawałki.
Pomalutku, nigdzie się nie śpieszymy. Tutaj możemy tak złapać sobie, jak się ślizga. I teraz tak, przekręcamy i kroimy w tą stronę, tak? Pyk, to sobie na bok odłożymy. Pyk. Jak coś odpada, to na boczek. Opa. I teraz y, tym takim płynnym ruchem, który Wam pokazywałem w poprzednich nagraniach, jeżeli y, nie widzieliście, nie widziałeś, to, y, to zapraszam do moich poprzednich nagrań. Trzymamy i do przodu, i do przodu. Tutaj podczas krojenia może się tutaj tak troszkę strzępić. To jak Wam się coś takiego robi, to możecie sobie odwrócić cebulę, dosiekać, wyrównać, odłożyć na bok, przesunąć sobie rzeczy troszkę dalej, żebyście mieli więcej miejsca i siekamy tak do końca sobie. Opa, tutaj przekręcamy. Pyk. Dobra, mamy taką ładną kosteczkę tutaj. Jak nam zostaje tutaj końcówka, to możemy potraktować ją w ten sposób. O, pyk. Takie paseczki. Opa. Pięknie. Mamy kosteczkę. Tutaj sobie wyrównujemy. Tutaj posprzątam. Jak Wam zostały jakieś kawałki, to teraz możecie sobie dorównać. Opa. Tak. Pięknie. I tutaj, moi drodzy, powinno nam zostać, o, coś takiego, takiej wielkości. To jest ta końcówka, ta dupka tak zwana. Cebulę tu macie, ups. Cebulę tutaj macie, moi drodzy, ładnie pokrojoną. I jedna bardzo ważna rzecz. Tak pokrojona cebula, ona jest mniej więcej równej wielkości, także podczas smażenia, przepraszam, jestem, podczas smażenia ona się będzie właśnie smażyła równomiernie, czy podczas duszenia. Mało tego, jak dodacie do jakiegoś tatara, czy do jakiegoś innego, powiedzmy, nie wiem, do jakiegoś innego dania, na przykład, nie wiem, tatar z buraka albo, albo coś innego, to, to będzie fajnie wyglądało, będzie jednakowej wielkości. Mało tego, ta cebula, jej nie wiem, czy zauważyliście, ale nie siekaliśmy jej.
I to nam sprawiło, że wszystkie te soki zostały tutaj zawarte. Gdybyśmy siekali, to te soki, te olejki by szczypały nas w oczy i byśmy płakali. Tak więc tak to wygląda. Tak wygląda krojenie cebuli w kostkę. Jestem ciekaw, jak tam wasze umiejętności. Dajcie znać, co wy na to, na tą technikę sądzicie, czy, czy używaliście jej troszkę wcześniej, czy nie. To ja uciekam i do usłyszenia. Cześć!